Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Crusader Kings trzy. Ja jestem Kilowski, a to jest Crusader Kings trzy. Kolejny odcinek, kolejna seria naszych zmagań w katowaniu moda Realms in Exile, czyli moda portującego świat Władcy Pierścieni do Crusader Kings trzy. Ostatnio nasze zmagania prowadził Maglor, tym razem musimy jednak ruszyć do sił zła, no bo w końcu Maglor należał do sił dobra, więc dla równowagi trochę teraz zła. Przenosimy się na scenę bitw pod drzewami i z tego co widzimy, jest tutaj tylko jeden człowiek, jeśli można tak powiedzieć, który może do sił zła przynależeć tak w pełni. Jest nim oczywiście KHAMÛL Easterling, który jest Nazgulem. KHAMÛL, cień wschodu, porucznik Dol Guldur, jest dłonią swego pana na północy, a jego obowiązkiem jest prowadzenie kampanii przeciwko elfom z Lorien i z Mglistego Lasu. Niegdyś stary król dalekich Esterlingów, KHAMÛL jest jednym z potężniejszych Nazguli, drugi w sile i autorytecie, ustępujący tylko samemu czarnoksiężnikowi Zangmaru. Powiada się, że spośród Nazguli to KHAMÛL najbardziej wrażliwie odpowiada na prezencję jedynego pierścienia. I to jest kolejna przyczyna, dlaczego został on wysłany do Dol Guldur. Skąd może on badać Anduinę, gdzie niegdyś padł Isildur, tutaj w domyśle z jedynym pierścieniem. Kiedy jedyny pierścień zostanie odnaleziony, KHAMÛL nie będzie czekał i ruszy do jego posiadacza i odzyska go dla jego pana. Ale jednak tak długo jak jedyny pierścień pozostanie zaginiony, to KHAMÛL będzie kontynuował swój pobyt w Dol Guldur i oczekiwał na rozkazy, by zaatakować krainy elfów. To jest mniej więcej właśnie tło tych wydarzeń, których będziemy teraz świadkami. To szybki teraz rzut na naszą lokalną sytuację polityczną. My sobie rządzimy tutaj w Dol Guldur, mamy całe księstwo Amon Lang, tudzież Dol Guldur. Jest tutaj trochę jakichś różnych ludzi, którzy wyznają kult Płonącego Oka i pewnie zaraz ich pozyskamy do naszego kraju. Przekonamy ich, by nam służyli. Jednocześnie mamy również wasala, który jest orkiem, mamy wasala, który również jest człowiekiem. No generalnie nie ma tragedii. Oczywiście w pobliżu są lasy Lorien, mamy tutaj Beoringów, tutaj jest sobie Thranduil. Ale generalnie lokalnie nie mamy jakichś wielkich wrogów. No to teraz umiejętności nasze. Nasz KHAMÛL to urodzony wojownik. Tak naprawdę wszystko, co jest dobre do prowadzenia armii, to KHAMÛL w sumie już ma. Ma zarówno galanta, jak i stratega.
Czy jakoś mu się przyda jeszcze kolejne te poziomy tutaj? No teoretycznie już nie do końca, bo generalnie wszystko, co ma już tutaj, to jest nic jakoś szczególnego. No chyba że chcemy tą absolutną kontrolę pozyskać, co jest zawsze no jakimś boostem. No to dobra, no możemy sobie to wziąć na jakiś czas. Jako że jesteśmy Nazgulem, dostajemy podobne chyba minusy do doświadczenia jak elfy, bo mamy tutaj chyba minus siedemdziesiąt pięć. Tak, mamy minus siedemdziesiąt pięć i chyba z tego co pamiętam, nawet się teraz upewnię, elfy mają tak samo. Tak, też mają minus siedemdziesiąt pięć, widać to właśnie tutaj. Oczywiście jako Nazgul jesteśmy głową swojej własnej dynastii, więc najmądrzejsze będzie oczywiście rozwinięcie w pełni ścieżki wojennej, no bo chyba ma to dla nas najwięcej sensu. E, czy chcemy prywatną armię? To akurat chyba nie ma potrzeby. Ostatni punkcik bym chyba władował tutaj w Dreda. Czy prawo? Prawo też by nie było głupie. Tak, rzeczywiście prawo ma nawet sens. Znaczy na pewno nie te początkowe rozwoje prawa, albo dobra, kij, już na fulla to zrobimy. Rada nasza. Zobaczmy, kogo my tu mamy. Barona, który jest kretynem, no to mi się to nie podoba. Nasz marszałek jest spoko i jest to ten właśnie ork, którego mamy jako wasala. Następnie szpiegmistrz. Czy da się mieć lepszego? Da się mieć lepszego. Tutaj generalnie w zasadzie niemożliwe jest, żeby wasale nam zrobiły jakąkolwiek rewoltę. To się praktycznie nie zdarza. Dlatego też nie do końca musimy przejmować się o to, co nasi wasale o nas myślą. No, teraz ta nasza rada wygląda odrobinkę lepiej. Dalej jest słabo, szczególnie nasz szafarz jest słaby, no ale może jakiegoś lepszego uda się w przyszłości jeszcze złapać. Dalej, co my tu jeszcze chcemy osiągnąć? Czy mamy do czegoś prawa? Nie mamy do niczego praw. Możemy szybko podjąć decyzję o to, żeby sobie podporządkować złe ludy z lasów. Podporządkować sobie ich i zażądać podporządkowania Dol Guldur. Ale zanim to zrobimy, to puśćmy na chwilę grę, żeby pojawiły się pierwsze eventy, które nam powiedzą generalnie o sytuacji lokalnej. Czy coś się pojawiło? Pojawiło się teraz. Lejtnant z Dol Guldur. Lejtnant rzeczywiście funkcjonuje jako słowo. Nie wiem, czy bardziej pasuje to właśnie jako lejtnant, bo w sumie to jest taki rusycyzm trochę. Uznaję po prostu wersję porucznik z Dol Guldur. Niegdyś następca wielkiego imperium Dalekiego Wschodu, KHAMÛL teraz stoi jako drugi najsilniejszy spośród dziewięciu palcy Saurona, czyli Nazguli. KHAMÛL dostał władzę nad Dol Guldur z dwóch powodów. Pierwsza, wypowiedzieć wojnę elfickim krainom z Lasgalen i Lothlorien, a drugi, nawet bardziej ważny, mieć oko na Anduinę, gdzie powiada się, że Isildur miał tam zginąć razem z jedynym pierścieniem. Wiele okolicznych leśnych ludzi już się boją i trzęsą się przed Dol Guldur, a KHAMÛL zamierza przekuć to w posługę. Są też oczywiście inni, którzy pozostają dumni i nieposłuszni w swej niepodległości. Elfy z tego regionu są cieniem swojej dawnej potęgi, ale nawet teraz posiadają Siłę, z którą należy się liczyć. Ale kiedy nadejdzie ich upadek, ich ostatnią twierdzą w regionie będzie Dale oraz Erebor. Zjednoczeni pod wielką potęgą nadchodzącą z Rhön, młot i kowadło zniszczą ostatnich potomków Wielkiego Królestwa Rhovanionu i tron linii Durina. Całe dzikie lądy pochylą się Sauronowi. I to był właśnie event wprowadzający nas. Czy potrzebujemy coś jeszcze tutaj zrobić? Raczej chyba już nie. Dobra, na początek, klasycznie, musimy zrobić rytuał. Ponieważ oczywiście KHAMÛL jest czarnoksiężnikiem, może nowicjuszem, ale jest. Dlatego możemy to wykorzystać, by na przykład hordę jakąś powołać. Musimy wydać aż dwieście pięćdziesiąt piety, no ale nas na to stać, więc oczywiście robimy to z nadzieją, że zespełni nam się jakaś armijka. To nam się przede wszystkim przyda. Następnie musimy podjąć oczywiście decyzję, żeby podporządkować sobie ludy do Dol Guldur. Nadszedł czas, by Dol Guldur urosło. Po pierwsze, muszę skonsolidować tereny wokół fortecy. Ale mój pan już zasiał ziarno dawno temu, korumpując wiele z ludzkich plemion, które żyły wokół nas. Oni już żyją w terrorze, ale też i w zdumieniu wzgórza Czarnoksięstwa. To będzie całkiem proste, by przekuć to poddaństwo, a ci, którzy nie uklękną, zostaną poddani próbie miecza. No i teraz ci ludzie, którzy żyją wokół nas, ci źli, powinni się podporządkować. Oczywiście to się stało, czyli te ludy, które właśnie tu były, czyli te właśnie sauronickie, się dołączyły do nas. Reszta, no to już są ludy dobre, więc one się raczej nie połączą. Teraz moglibyśmy jeszcze podporządkować sobie ludy, które wierzą w opustoszały dwór, tak można by to chyba przetłumaczyć, ale póki co jeszcze tego zrobić nie możemy. Żeby to zrobić, musielibyśmy Dol Guldur kontrolować całkiem. Tylko co oznacza Dol Guldur? Czy Dol Guldur rozumiem jako księstwo, czy jako królestwo? Więc teraz oczywiście muszę sobie zobaczyć, chodzi o królestwo. No to będzie problematyczne, bo musiałbym również i skolonizować te dwie prowincje, a to trochę kosztuje. A ten opustoszały dwór, jak to jest tutaj też nazwane, to są ludzie, którzy są zaraz pod Galadrielą, a ona prawdopodobnie zaraz y, ruszy na Brownhold przynajmniej. No chyba że my Brownhold będziemy chcieli bronić, a my mamy całkiem imponujące obecnie siły, które nam służą. A i ciekawe, czy nam się udało w ogóle te czarnoksięstwo. Wydaje mi się, że chyba nie. Ale dobra, może się zaraz przekonamy, czy nam się udało. O, sukces, udało się. I kogośmy przywołali? Prawdopodobnie Haradrimów tutaj. Mamy tysiąc sześćset żołnierzy haradrimskich. Nawet mamy słonie wojenne, Mumakile. W ogóle bardzo ciekawa jest mechanika Mumakili. Mumakile żyją tylko na tych terenach tutaj, z tego co się orientuję. I lokalni króle mogą sobie kupować te Mumakile i tym podobne. Ale kiedy na przykład żyjesz sobie na tych terenach tutaj, też możesz sobie dokupić Mumakili, tylko za pomocą pewnych decyzji, przez co są one cholernie drogie. Czyli mamy tutaj jakąś sensowną mechanikę importowania żołnierzy z daleka, a bardziej importowania takich egzotycznych zwierząt. Więc to jest akurat fajna sprawa, tutaj ogarnąłem to, że tak to działa. Więc skoro o mumakilach mowa, to czemu miałbym właśnie o tym nie wspomnieć? Dobra, to w takim razie, no, robię to, o czym mówiłem. Od razu ruszamy na leśne ludy i możemy na przykład zająć sobie tę oto prowincję. Bardzo nam się ona przyda, bo przynajmniej będziemy kontrolować już Dol Guldur w pełni. Albo przynajmniej będziemy jedną prowincję bliżej do kontrolowania Dol Guldur w pełni, tak gwoli ścisłości. Więc powołujemy armijkę. My tej armijki naszej mamy całkiem sporo, szczególnie ta armia Haradrimów nam się przyda, bo ona naprawdę da nam sporo siły. O, i my sami prowadzimy naszą armię i mamy całkiem fajne bonusy, które szczególnie przede wszystkim szkodzą zdolnościom defensywnym naszych oponentów. Czyli jest super. A nasza armia to są co? Są te beznadziejne orki, które po prostu trzeba usunąć pierwszego dnia, ale no skoro je mamy, to je mamy, nie będziemy ich wyrzucać. Mamy słabych łuczników, których mamy po dwieście na stak, czyli no generalnie nasza armia jest beznadziejna, tego się ukryć nie da. Kto u nas jest super? Przede wszystkim mamy dostęp do takich jednostek jak Gwardia Domowa, ją można by powołać, ale to akurat nie musimy się na to napinać. Mamy czarne uruki, które również są słabe. Mamy upiory Morgulu. O, i to jest ciekawa jednostka. Są to upiory zamieszkujące upadłe ciała wielkich wojowników, zanim ci jeszcze padli na ziemię. Jakoś tak to chyba rozumiem. No, więc to jest ciężka piechota, oni są w ogóle ciekawi. Może damage mają słaby, ale jako że są upiorami, to naprawdę są potężni, jeśli chodzi o ich siłę, więc można by taki jeden oddział upiorów pozyskać. Znaczy no, no tak, jeden oddział. Następnie mamy tutaj pikinierów pospolitych, czyli tragedia, ale tutaj mamy za to traperów plagi, jeśli tak to mogę przetłumaczyć. Szczególnie jest to jednostka, która dobrze walczy w lasach. Naprawdę ma w lasach potężne bonusy. I ona, patrząc na to, co oferują sobą inne jednostki orkowe, no to wydaje się być prawdopodobnie najlepsza do takiej zwykłej jednostki łuczniczej. Bo jako alternatywę mamy tych łuczników, którzy są no beznadziejni w sumie pod każdym względem. Następnie mamy jeszcze tą ciężką kawalerię śmieszną, czyli te upośledzone wilki, o których mówiłem, czyli karagory. I mamy jeszcze wielkie pająki, silne, trzeba przyznać. I mamy jeszcze Olokhajów. Z tego co widzę, no Olokhaje są znacznie bardziej opłacalne, mimo że damage mają odrobinkę mniejszy, to mają znacznie większą twardość. Przez to nie jest tak łatwo ich pokonać, więc znacznie dłużej wytrzymują na polu bitwy. No ale te pająki też są spoko, więc można by również kilka ich posiadać w naszej armii. Dalekie pomioty Ungolianty, jak to też jest tutaj opisane. No więc tak wygląda nasza armia potencjalnie, a tak wygląda ona realnie, czyli jest ona póki co beznadziejna i Haradrimowie na razie nas będą tutaj chwilowo kierować. O, powstał święty zakon sauronicki, to super.
I widzę, że Beorn prawdopodobnie dołączył do tej wojny, broniąc tego księstwa. No ma to sens, no bo wyznają tą samą religię, a ja wypowiedziałem przecież świętą wojnę. Niemniej zająłem teraz y, tą prowincję, no i teraz próbuję może zająć, albo chociaż odbić ich podczas oblężenia. Nie, nie damy rady, to akurat kurde nie wyszło. No to nic, poczekajmy sobie. No chyba, że chcemy w nich wejść, ale nie do końca mamy w sumie gwarant tego, że my tą wojnę byśmy wygrali. O, ale za to oni zamierzają tutaj wejść, a jednak nie zamierzają wejść. Kurde. No będziemy się chyba tak ganiać w tej weftę, no chyba, że oni wezmą się za oblężenie tutaj. O, i to ma sens. Oczywiście obydwie strategie. O, i to chyba mo... O, tak, tutaj będą się bronić, znaczy ja będę się tutaj bronić. I to powinno już dać nam zwycięstwo. Tak, ładne bonusy mamy, chociaż nie jakieś wielkie. No Haradrimowie, trzeba przyznać, nas kierują. No i dzięki tej bitwie już wygrywamy wojnę wybitnie. Więc z tej strony Dol Guldur jest już zabezpieczone. Mógłby nawet ruszyć i szybko przegnać Radagasta z tych terenów. I to ma sens, ponieważ zanim Galadriela przyjdzie ze swoimi wojskami, by nas przegnać stąd, to prawdopodobnie my już tą prowincję zajmiemy. Ale czy chcemy ją jakoś realnie zajmować? No nie powiedziałbym. O, mamy event o pozyskaniu Kiciusia. Bardzo się cieszę, że nasz Nazgul może mieć teraz kotka i się z nim bawić. Kotka nazwę Sauron Junior i mam nadzieję, że Sauron się o tym nie dowie. Warto kontynuować dalej nasze podboje w ramach Dol Guldur, dlatego ruszamy również na prowincję Dolbit i podbijamy ją jako oczywiście Conquest, bo nie ma potrzeby tutaj klepać akurat świętej wojny. Ci panowie są oczywiście Woodmanami, dobra, jest git. No to co, likwidujemy ich, no i w sumie koniec. My potrzebujemy pieniędzy i to całkiem sporo, no przynajmniej dwieście pięćdziesiąt chyba, żeby skolonizować te właśnie prowincje. Na razie się nie zapowiada na to, żeby te pieniądze szybko pozyskać. Ale w sumie tutaj z kontroli Dolnbitu żeśmy pozyskali piętnaście golda. A no tak, zapomniałem o jednej mechanice. Przecież my możemy plądrować. Zapomniałem o tym, no to to by się nawet przydało. Oj, widzę, że ktoś w ogóle chce nam te tereny podbić, więc w ten sposób w sumie, jeśli się obronimy, to możemy rzeczywiście pieniądze zarobić. Ale widzę, że nasz wróg jest całkiem daleko, no co mi nie do końca odpowiada. W dodatku my walczymy przeciwko własnemu wasalowi, to już w ogóle jest głupota. Chociaż w sumie fakt, że jestem w wojnie z własnym wasalem, pozwala mi po prostu zdobyć te tereny i je splądrować. A to się zawsze przyda, więc plądrowanie zawsze na plus, dzięki czemu mamy już dwieście trzydzieści dziewięć golda, potrzebujemy jeszcze jedenaście. Prawdopodobnie jeśli rozwalę armię mojego wasala, to nabiję sobie na tyle warscora, że będę mógł... A, nawet, nawet nie musiałem, dobra, bo wojna się skończyła tak sama z siebie. To teraz, co ja mogę zrobić? Proszę państwa, my możemy przecież rajdować, bo my jesteśmy takimi niedobrymi ludźmi, więc plądrować my możemy. Tylko trzeba by plądrować jakieś tereny, które są potencjalnie, nie wiem, no bogate, nazwijmy to. Bo jeśli jest bieda skrajna, to nawet nie ma co plądrować. Czy możemy splądrować te tereny Radagasta? dwadzieścia sześć golda, no kurde, piękne rzeczy. Więc powołajmy naszych żołnierzy, plądrujmy to.
Pięknie splądrowane i możemy się wycofać, bo więcej my już nie potrzebujemy nic. No i super, hajs zarobiony. To w tym momencie już możemy zacząć kolonizować te tereny tutaj, no bo musimy tak naprawdę to zrobić. I teraz nam się już pokaże decyzja o podporządkowaniu sobie opustoszałego dworu. Przez długie lata Dol Guldur używało swoich złośliwych, złych wpływów, by szukać sposobów na skorumpowanie ludzi żyjących blisko wzgórz Czarnoksięstwa. I to nam się udało z osłabionymi Leofringami. Spośród wielu nawróciło się na okrutną wiarę opustoszałego ciepła wraz z obrzydliwymi rytami składania ludzkich ofiar. To ich otworzyło na podporządkowanie. Teraz jest czas, by wezwać ich banery i sprawić, by podporządkowali się Dol Guldur. Więc teraz żądamy od nich podporządkowania. No i czy się udało? No ci w sumie nie odpowiedzieli nam. A i w dodatku jedyny chłop, co się zgodził, to ten z Brownholtu, znaczy Drownholtu, przez co mamy wojnę z Rohanem. To dosyć, no cóż, mm, mało to przyjemne, ale może uda nam się to szybko przekuć na nasze szybkie zwycięstwo, coś w tym stylu. Może nawet Święty Zakon sobie zrekrutujemy. Ej, to nawet nie jest głupie, żeby szybko Święty Zakon tu ogarnąć. Szybkie wsparcie od Saurona i ruszamy prosto na naszych wrogów z Rohanu. No i tutaj niszczymy armię Rohanu, więc super, piękne rzeczy, złapaliśmy trochę ludzi. Więc może nawet się obronimy i trochę hajsu z tego zarobimy. Czy możemy coś zarobić? sto osiemdziesiąt golda prawie. No to super. A jak już oczywiście wygramy, to musimy podbić tych chłopków i tych chłopków, bo oni oczywiście się nie zgodzili. Skorumpowanie ich najwidoczniej było niewystarczające. Wchodzimy teraz na tereny no Rohanu, na południowe Andip. Nie wiem, jak to się w sumie dobrze tłumaczy. Nie głębie? Nie wiem w sumie. O, jakieś choróbsko nam tu przyszło. Śmiechu warte. Jeśli nam poumierają żołnierze, to w sumie nas to nie obchodzi, bo no, orkowie niech se tam giną. Akurat to jest o tyle fajne granie tam Sarumanem, ty, tymi Nazgulami, że tutaj nie musimy się napinać na żadne wielkie straty i tym podobne, bo my jesteśmy nieśmiertelni. Podobnie i elfy prawie, czy też krasnoludy. Krasnoludy też nie umierają na choroby. Całkiem nieźle się to choróbsko rozwija. Możemy uznać, że to choróbsko było rzucone przez nas samych, by plądrować ziemię Rohanu oraz Lorien, ponieważ i do Lorien to choróbsko doszło. I teraz możemy raz jeszcze na armię Rohanu ruszyć i prawdopodobnie to jest wszystko, co oni tutaj mają, więc bardzo chętnie właśnie ich w polu spotkam, bo jak pewnie to wygram, to już Warscore nam się nabije na fulla. I mamy właśnie teraz zwycięstwo, stack wipe strzelony, wojna wygrana, hajs zarobiony i mamy tu jeszcze jednego więźnia, którego sprzedać możemy, a reszta chyba już się nie nadaje do niczego. O nie, tutaj mamy Horna, którego możemy za dwadzieścia golda sprzedać i mamy tutaj Sigiberta, którego bardzo chętnie skorumpujemy i na nasz dwór wprowadzimy. No i mamy nowego sługę, świetnie. I to teraz też czas, by ruszyć na Andip i kontynuować nasz marsz, by zdobyć wszystkie te tereny od człowieka, który śmiał się nam nie podporządkować. Mimo że mamy pod sobą tylko dziesięć wież oblężniczych, to i tak radzimy sobie nadzwyczaj dobrze, więc to jest całkiem spoko. Nie trzeba na razie chyba ich więcej. Nie widzimy również potrzeby mieć więcej broni oblężniczej, skoro przecież oblężenia nam idą dobrze. O, złapaliśmy naszego wroga w bitwie, no to super, już po wojnie tereny pozyskane. Pasowałoby te tereny w ogóle dać temu panu stąd, żeby nie mieć bordergora i tak również zrobimy i również księstwo mu nadamy. Oczywiście każemy mu się nawrócić na jedyną słuszną wiarę, podobnie jak i on też niech się nawróci. No i co tu jeszcze mamy do roboty? A, jeszcze Morangol musimy zdobyć. Pan z Morangolu naprawdę sporo sobie tutaj podbił, całe księstwo prawie Tumcelonu. To w sumie mądre będzie, jeśli ja całe to księstwo chyba wezmę i podbiję, tak mi się wydaje. Chociaż mi prestiżu potencjalnie nie starczy, więc mi wystarczy po prostu nasze prawa zrealizować. Chociaż te prawa są do kawałka Tumcelonu. To nawet nie wiem, czy mi się chce tam iść nawet. A i bym zapomniał o najważniejszym. Mamy w naszym posiadaniu jeden z pierścieni. Oczywiście nie możemy o tym zapominać. Również mamy w posiadaniu naszą koronę hełm Khamula. Bardzo charakterystycznie właśnie wyglądającą, więc sobie to zakładamy. I mamy jeszcze w naszym posiadaniu ostrze Morgulu. Widząc, jak słaby jest Rohan, to nie głupie będzie ruszyć naszymi żołnierzami i poplądrować sobie północne rubieże Rohanu, czyli stawiamy naszych najeźdźców i ruszamy na wszystkie prowincje, które tylko można splądrować. Północ tu pięknie została splądrowana, to możemy się już powolutku wycofywać do naszych terenów. I nie pozwolić się złapać wojskom... O cholera, daliśmy się złapać. To trochę problematyczne. Yy, wiem, jak się szybko uratować. To jest akurat... Yy, tutaj można to fajnie zrobić. Tylko nie mam chyba... A nie, mam Piety czy nie mam Piety? Mam Piety, dobra. Szybko wypowiem wojnę tym typom. Nie mogę, bo mam armię postawioną. No to problem. Stracimy chyba wszystkie nasze pieniądze. Cholera, sto sześćdziesiąt golda psów w dupę. Niestety, to takie smutne. To czym w ogóle nas ten Theoden pobił, jak on ma na swoim wyposażeniu tylko tych łuczników konnych? Śmiechu warte. Wielka armia z czterystoma koniami. Śmiechu warte. No cóż, no ale z drugiej strony nasza armia jest po prostu żałosna, patrząc na to, co reprezentują sobą nasi żołnierze, więc no poniekąd się nawet nie dziwię. Powiedzmy, że to, co się stało, daje do zrozumienia Khamulowi, że ta armia jest prawdziwie żałosna i coś z tym trzeba zrobić. A tym czymś przede wszystkim będzie pozyskanie większej ilości terenów, żeby mieć gdzie w ogóle trzymać nasze armię i z czego zarabiać. No to na początek, Barat Angol. W ogóle wypadałoby tego orka się pozbyć, mimo że jest marszałkiem dobrym, to ja go tutaj nawet nie chcę mieć. A, musimy zwiększyć autorytet korony. Okej, dobra. Teraz mogę już mu zabrać tereny. Bardzo bym był szczęśliwy. Tylko to będzie tyraniczne i stracimy sporo prawowitości. Z drugiej strony, czy nam zależy na tej prawowitości? Śmiechu warte. My jesteśmy Nazgulami, my robimy to wszystko, żeby tylko dogodzić Sauronowi, więc to, że sobie wywołamy jakąś wojnę domową, to wszystko jest dla wyższego dobra. Więc od razu atakujemy tereny naszego wasala, bo mamy chrapkę właśnie na jego tereny. Oj, widzę, że nawet Sauron dołączył do tej wojny, więc jak widać, mamy tutaj list żelazny do robienia takich rzeczy. Jedną prowincję już zająłem, teraz potencjalnie mogę zniszczyć armię mojego oponenta, mojego byłego wasala. No kurde, się już wycofuję, no gnój jeden.
No to nic, to wezmę po prostu zoblegam mu prowincję. Chociaż jak ja mu ją zoblegam, to obniżę tylko kontrolę, więc lepiej po prostu zrobić bitwę, bo przynajmniej no, te tereny będą bardziej rozgarnięte. Więc wchodzimy w naszego wroga, pokonujemy go oczywiście, sto Warscora teraz mamy, no i super wojna wygrana, no i to tyle. Ciebie możemy sprzedać, ponieważ ty jesteś po prostu burmistrzem. No i to tyle. No i teraz jemu możemy zabrać prowincję, jedną, jak i też drugą. Tutaj teraz tyrania. Dobra, kurde, co mnie tyrania obchodzi? Makhas jest teraz naszym rywalem, słaba sytuacja, może się jeszcze wykupić. O, sto golda w sam raz. Jeszcze go zaproszę na nasz dwór. Nie no, już tego nie przyjmie. Aż tak się poniżyć nie da. Minęło już pięć lat, więc możemy po raz kolejny powołać hordę. Czy nam się uda po raz kolejny to osiągnąć? Jak widzimy, wzrosła mi armia o cztery tysiące, więc się udało i wznieśliśmy czterotysięczną hordę orków. Bardzo mnie to cieszy, armia nam się zawsze przyda. No i teraz trzeba oczywiście te tereny tutaj skontrolować. Pamiętajmy oczywiście, że zanim zaatakuje nas Galadriela, to mamy jeszcze dziesięć lat, ponieważ no właśnie od początku gry mamy piętnaście lat spokoju oraz spokoju, więc możemy się tylko skupić na rozwoju naszych terenów, budowaniu potęgi i przygotowanie się na spotkanie z Galadrielą. W ogóle sama prowincja Dol Guldur należy na nią spojrzeć, ponieważ ona ma mocno rozwinięte głębiny uruków, przez co pasowałoby tutaj dać jakieś oddziały ciężkiej piechoty. W Nenornie mamy tutaj bonusy dla harcowników oraz dla łuczników. W Barat Angolu nie mamy nic, więc możemy tutaj wstawić cokolwiek. Podobnie i w Dimbarze, chociaż tutaj już widzę, że nasz wasal zaczął budować coś dla ciężkiej piechoty oraz pikinierów, więc możemy teoretycznie postawić tutaj na pikinierów. A tutaj zwykły budynek ekonomiczny. No to po kolei. To teraz zobaczmy, czy ja mogę w ogóle postawić coś, co nam wzmocni ciężką kawalerię. Są tutaj stajnie, okej, to brzmi dobrze. I mamy tutaj jeszcze hunting outposty, co nam wzmocni również ciężką kawalerię. Ale pomimo tego wpierw postawimy sobie jakieś budynki ekonomiczne. Dlatego w Dol Guldur budujemy kopalnię niewolników i chciałem już powiedzieć, że w Barat Angol stawiamy jakieś ośrodki drwali, ale widzę, że no cóż, nie mamy prestiżu. No to poczekamy z tym jeszcze. Chociaż w sumie zero trzy golda, zero trzy golda, tutaj tak zamierzamy stawiać ciężką kawalerię, więc nam się opłaca nawet bardziej. A skoro nam jeszcze hajsu trochę zostało, możemy sobie kupić jakieś pierwsze oddziały naszej wstępnej armii. No to tak, na pewno chcemy kara... A dobra, nawet nas to, to nie stać, to śmiechu warte, jednak nic nie kupimy. Kochany Radagast nauczył się czarnej mowy, dzięki czemu dostajemy sto pięćdziesiąt prestiżu, bo go oczywiście wykpimy z tego powodu. Oj, w tym momencie kupujemy sobie pierwszą watachę Karagorów. Pięknie. I stawiamy ją oczywiście w Barat Angol. W wyniku chaina eventów pozyskujemy konia wojennego na własny użytek oraz jeden punkcik zdolności wojennych. Jeszcze możemy go jakoś fajnie nazwać, no to może nazwijmy go jakimś imieniem inspirowane historią. Niech będzie to na przykład Gruby Lumpkin, czyli tak jak się nazywa kucyk Toma Bombadila. Nie głupie będzie podbić sobie kilka lokalnych władców, czyli ruszamy sobie na Sarn Loduin oraz na Tarneburg, bo są to państewka jednoprowincjonalne. Cholera, użyłem chyba Piety zamiast prestiżu teraz. Ogólnie my trochę możemy narzekać na to, że mamy mało tych punktów, No nic, na początku będą one nam bardzo potrzebne, a mamy ich braki. No to na początek właśnie Sarn Lorduin, a potem ci z Tarneburga. Oczywiście bez większych problemów zdobywamy pierwszą prowincję, a teraz lecimy sobie na drugą. I w wyniku eventa straciliśmy tą prowincję, co tak naprawdę nie jest nam jakoś szczególnie potrzebne kontrolować w pełni te tereny. Nawet nie wiem, czy jest sens je w pełni skolonizować, więc ja bym tak naprawdę jakoś bardzo się na to nie nastawiał, żeby to pozyskać. Bo czy nam do jakiejkolwiek decyzji jest potrzebna pełna kontrola? A tak, jednak jest potrzebna pełna kontrola. No to cóż, jednak musimy to kolonizować w nieskończoność. Bitwa z wrogiem wygrana, to teraz wybieramy się za oblężenie. A w sumie zaatakujmy sobie już tereny Radagasta, co się złego może stać. Więc szybka wojenka, ale może za prestiż i pewnie nawet Galadriela nie zdąży zareagować na nasz atak. Więc oczywiście klasycznie powołujemy armię, ale cholera nie tutaj, tylko tutaj, więc zwołujemy armię i atakujemy tereny Radagasta. Co ciekawe, Radagast ma pod swoją kontrolą jeźdźców królików. Bardzo śmieszny oddział, gorąco polecam. No ale oczywiście praktycznie została od razu rozwalona ta armia, więc no cóż, tyle z tej wojny, pozyskujemy wielką świątynię w Rhosgobelu. A Radagast no jest obecnie tak naprawdę wygnany, bo już żadnych terenów własnych nie ma. O, mamy możliwość rozwinąć nasze zdolności militarne. Wydaje mi się, że najlepiej będzie zainwestować w świętego wojownika, bo w sumie plus dziesięć do każdej bitwy zawsze nam się przyda. W tym momencie kupuję też sobie pierwsze oddziały traperów plagi i z tego co rozumiemy, są to pasożytnicze spory, grzyby, które są przytwierdzone do ciał upadłych ludzi lasu. No i oni oczywiście będą sobie stacjonować w Neenorn. W tym momencie też by wypadało ukarać Tumcelon za sprzeniewierzenie się nam dawno temu, więc bierzemy sobie całe ich tereny, skoro udało im się w końcu je zjednoczyć. No to klasycznie powołujemy armię i ruszamy na pierwsze forty naszego wroga. I prawdopodobnie udaje nam się skończyć tą wojnę, zanim w ogóle on zdobywa chociaż jedną prowincję, więc szybkie zwycięstwo bez żadnych problemów. Wszystkie tereny zdobyte i mamy również nowego wasala, którego oczywiście nawracamy na nową, jedyną słuszną religię. A tutaj dajemy sobie jakichś różnych lokalsów, byleby tylko nam podatki płacili. I jako że udało nam się w końcu zgromadzić trochę pajti dzięki eventom, możemy też pozyskać pierwszy oddział upiorów Morgulu, których będziemy stacjonować oczywiście w samym Dol Guldur. No i naprawdę obrony to nie mają teraz dużo. Co jeszcze warto zaznaczyć, te wojsko kosztuje nas w utrzymaniu zarówno złoto, jak i pobożność. W obecnej sytuacji też nie głupie byłoby stworzenie jakiejś akolady, więc stworzymy akoladę najbardziej w sumie użyteczną, czyli wzmacniającą nam ciężką piechotę, jak i broń oblężniczą. Stalowy Strażnik, tak by można przetłumaczyć tę nazwę akolady. No więc mamy chociaż jednego jakiegoś porządnego rycerza. Widzę również, że Mordor zaatakował Gondor o Ithilien, czyli klasyczne wojny na południu. Ale czy Sauron zdobędzie wschodni brzeg Anduiny? To o tym przekonamy się już w kolejnym odcinku, bo ten już jest wystarczająco długi. Więc dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych. Cześć!